Ruszamy dalej szlakiem produktów ekologicznych. Docieramy do województwa łódzkiego, do ekologicznego gospodarstwa, a także tłoczni owocowej rodziny Kunów, która położona jest w obszarze chronionego krajobrazu Mrogi i Mrożycy oraz w otulinie Parku Krajobrazowego Wzniesień Łódzkich. Region ten odznacza się szczególnym mikroklimatem. Powstają tu ekologiczne soki, między innymi z malin, czarnej porzeczki i z aronii.
Jesteśmy producentem soków naturalnych oraz syropów, a także żywności ekologicznej. Wykorzystujemy do produkcji owoce pochodzące z naszego gospodarstwa, a także kupujemy od okolicznych rolników. Nasz teren jest tutaj typowym rejonem sadowniczym. Owoce, które wykorzystujemy z własnego gospodarstwa, to maliny, na plantacji której jesteśmy, a także porzeczka czarna i aronia. Z surowca dobrego jakościowo otrzymamy dobry, smaczny jakościowo sok. Nie dodajemy konserwantów, żadnych barwników ani aromatów, czyli tutaj z dobrego owocu dobry sok. To jest taka główna zasada przy produktach naturalnych. Pierwsze zapiski o syropie malinowym pojawiły się na początku wieku dwudziestego i tutaj my zgodnie z tą recepturą przekazywaną z dziada pradziada produkujemy nasz syrop malinowy. W jego składzie są dwa składniki: sok z malin i cukier.
Czasy się zmieniają, ale fakt, że jakość surowców przekłada się na końcowy produkt, nie. Warto o tym pamiętać. Kontynuujemy podróż. Trafiamy do województwa kujawsko-pomorskiego, gdzie ekologiczne gospodarstwo rolne prowadzi Aleksander Pilarski. Gospodarz zdecydował się na ekologiczną uprawę kukurydzy. Trafiamy na końcówkę zbiorów. Przed wiekami roślina ta uprawiana była przez Indian z południowej Ameryki. Do Europy przywiózł ją Krzysztof Kolumb. Do Polski dotarła w osiemnastym wieku. Jej uprawa najbardziej rozpowszechniła się na Kresach Wschodnich.
Ekologiczna uprawa kukurydzy jest trudniejsza?
No jest trudniejsza, no z tego względu, że no, chwasty zwalczamy mechanicznie, y, nasiona też muszą być y, niezaprawiane, czyli nie, nie możemy kupić sobie odmian, jakie byśmy chcieli, tylko musimy y, czasami decydować się na to, co mamy, no bo ekologicznych nasion też jest bardzo mało.
Czy czasami niektórzy nie dziwią się kukurydza uprawiana ekologicznie, bo to naprawdę bardzo rzadkie.
Niektórzy twierdzą, że nie, potra- że nie można, aczkolwiek jak spróbują, to potem się okazuje, że mo- jednak można. No oczywiście kosztem niższego plonu, ale lepszej ceny za produkty.
Panie Aleksandrze, co ma pan w ekologicznej uprawie w gospodarstwie?
Produkujemy, uprawiamy kukurydzę, ziemniaki, orkisz i zboża paszowe jak jęczmień, pszenżyto.
Zauważa pan coraz większe zainteresowanie produktami ekologicznymi wśród konsumentów?
Myślę, że tak. No, myślę, że na pewno jest coraz większy, no z tego względu, że mamy teraz wszystkie produkty już w naszych sklepach, w marketach, bo nasze ziemniaki tak samo są w marketach. Także jest to bardziej dostępne, tak? I, i wtedy klient może to wszędzie dostać.
Skąd u pana ta decyzja, żeby prowadzić gospodarstwo ekologiczne?
To tak było trochę po rodzicach, no po mamie i, i, i razem z żoną to zaczęliśmy w sumie od początku od ekologii, my inaczej nie prowadziliśmy. W dwa tysiące czwartym roku zaczęliśmy od razu, akurat weszły dopłaty, Unia, to, to, to nas też zachęciło.
Ekologiczna kukurydza zawiera dużą ilość witaminy B jeden, niezbędnej dla komórek nerwowych, pomocnej w kuracjach przy dolegliwościach nerwowych. Kukurydza zawiera też wiele innych cennych witamin z grupy B oraz A, a także składniki mineralne, potas, żelazo i mikroelementy, między innymi magnez, selen, cynk. Poza tym zawiera sporo błonnika, cukrów i węglowodanów, co sprawia, że jest bardzo kaloryczna. Wytwarza się z niej cenny olej kukurydziany. Żadne ze zbóż nie zawiera tyle oleju, co kukurydza. Dla zdrowia najlepiej zjadać dania z całych ziaren kukurydzy, ale można również korzystać z ekologicznej mąki kukurydzianej oraz grysiku kukurydzianego.